Eee, dobra, słuchajcie, kolejny materiał, kolejny medal, kolejne zmagania. Regional Club Circuit. Kupiony już jest dwadzieścia osiem, już ulepszony, żeby nie tracić czasu. I lecimy z zegarem Race. I startujemy zegar. Dokładnie, cyk, lecimy. Tak jest. Nie będzie to łatwe, to pewnie trudne. Może, może się coś przytrafić ciekawego. A losowość umiejętności też jest bardzo przypadkowa, także naprawdę tutaj wszystko się może zdarzyć, dosłownie wszystko.
Three, two, one, go!
Zobaczymy. Do boju, do boju, do boju. Nagrałem filmik, ale kurczę, nie włączyłem stopera i troszkę już straciłem jakieś dobre trzy minuty wcześniej. Troszeczkę się zagapiłem, że tak powiem. Niestety. Ale to dobrze, przynajmniej będę pamiętał o takim jednym małym symbolicznym błędzie, który tam jest na jednym zakręcie tego toru. To akurat nie ma znaczenia teraz, jakoś, jeśli chodzi o czystość jazdy, bo bardziej to mi zależy na po prostu wyniku. No kasa mamy, także to się nie musimy martwić o to, czy będzie clean run, czy nie będzie clean runa, nie? Więc spokojnie, na luzie. To nie tryb kampanii, to jest po prostu robienie czasówki na poszczególnych medalach. O, elegancko, teraz poszło czyściutko. Poprzednio jak jechałem, to nie poszło mi już tak elegancko, ładnie, pięknie, czysto. Też po szerokiej. Dobra. No właśnie ten. O, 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 no, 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 no. I tu trzeba będzie teraz bardzo uważać. To jest niby wydaje się taki łagodny łuk, ale właśnie tu może trochę rzucić tym samochodem, a nawet go podrzucić do góry i momentalnie tracimy przyczepność na tym zakręcie. To niby wydaje się łatwy, bo tylko łagodny w prawo, ale tam jest taki wyskok, który no nieco wypuszcza nas w powietrze i powoduje to, że koła nie skręcają. Przez co jest duże prawdopodobieństwo, że, że uderzymy. Mi się tak zdarzało już kilka razy na tym zakręcie i naprawdę to ominąć to nie jest łatwo. Zwalniamy. Ten zakręt zawsze przejeżdżam asekuracyjnie, bo nie jestem pewien na sto procent jak to się, jak to się tam dalej wydarzy, nie? Wolę przejechać te sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć i mieć spokój, że nic nie zrobię takiego głupiego ani... Yy... Oj, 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 za szeroko. No, musiałem trochę zdjąć z gazu, bo mi się nie zmieścił.
You're in first place. It's the final lap.
No, final lap taki, że przewaliłem w ścianę. Taki final lap. Fajny final lap, no naprawdę taki boski.
Gazu, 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 gazu. Teraz muszę to zrekompensować. No nie potrafię, nie potrafię, nie potrafię, bo to spowalnia. Niektóre krawężniki spowalniają, a niektóre nie spowalniają. Trzeba też, też to wyczuć. Wiedzieć gdzie, w którym miejscu. Co trzeba zrobić, jak trzeba skręcić. Tu na przykład mnie nie spowalnia, o tu. Tu mnie nie spowalnia. Tu też mnie nie spowalnia. O. Ale już to uderzenie trochę będzie skutkowało na wyniku e, końcowym, więc może być ciężko z poprawieniem albo dogonieniem. Więc jeden błąd się nadarzył. To bo troszeczkę chciałem za bardzo ambitnie pójść. O, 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 o. Dobra. Dobra, tu. Ale te znaki mogą akurat iść tam daleką, ale... Widać, że kurczę. Jezu, nie, nie w drzewa, nie w drzewa, nie w drzewa, nie w drzewa, proszę nie w drzewa. Dobra, sto siedemdziesiąt pięć, tak z zejściem na sto sześćdziesiąt, ale na ryzyku, dobra. Ryzykownie, ryzykownie bardzo, ryzykownie. Tutaj też tak sto dwadzieścia poniżej, sto dziesięć więcej. Więc miejmy nadzieję, że nie wydarzy się jakiś dziwny... Ajaj, szeroko, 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 szeroko. Niedobrze. Bardzo niedobrze.
That's your best lap. You've won the race.
Jest dobrze, sekunda na, na zysku. Jest sekunda na zysku. trzy pięćdziesiąt dziewięć trzy jeden. No ja miałem, słuchajcie, to jest drugi czas.
Congratulations! You've got a top time for this track.
Tracę do C P Z dokładnie, słuchajcie, żeby nie skłamać, cztery sekundy. cztery sekundy tracę. cztery sekundy, ja sobie to, ja sobie to zapiszę. Na brudno. Ja tego niestety nigdzie nie zanotuję, chyba że tu na szybko. trzy pięć dziewięć trzy jeden. trzy pięć dziewięć trzy jeden. Potem sobie to zsumuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie, na razie jest dobrze. Mamy cztery sekundy do lidera, więc jest naprawdę super.
Three, two, one, go!
Sekunda zysku, jeżeli chodzi o real time. Tak sobie Lonne teraz to jakby zaczął dowodzić, więc mamy dwóch ambitnych graczy, którzy naprawdę tam mocno podczepili się pod tempo. Skręca mi to auto, to troszkę tak muszę odpuszczać, żeby on tak się bardziej złożył, nie? Żeby to wyjście było lepsze. Troszkę. A nie jest łatwe, naprawdę nie jest łatwe.
No właśnie. A jednak długie auta mają to do siebie, że ta skrętność wymaga po prostu czasu reakcji, to dłuższe. Im dłuższe auto, tym gorzej, nie? I niestety no Camaro, jak i Firebird nie należą do krótkich aut, więc mają około pięciu metrów długości, więc naprawdę sterować tym to jest naprawdę jak statkiem. Jak galeonem niemalże, więc naprawdę tutaj wykręcić do zakrętu to jest naprawdę czasami ciężko. Trzeba przewidzieć po prostu pewne ruchy, które naprawdę wymagają nie lada wysiłku, skupienia przede wszystkim. Nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe, bo liczy się z tym na pewno, że wielu graczy, którzy to prze-, przechodziło, naprawdę borykało się z problemami sterownością, poznawaniem samochodu, toru i tak dalej, więc zdziwiłbym się, jakbym został na tym drugim miejscu, albo nawet bym spadł na trzecie, bo jest taki drugi gość jak Lonne, który też bardzo dobrze jeździ, jak C P Z, Kopes inaczej, z Twitcha, więc no zobaczymy, jak to wszystko dalej pójdzie. Będzie w miarę ambitnie. Na razie widać, że układa się wszystko po myśli. Zobaczymy. No trochę podrzuciło do góry, dobra.
You're in first place.
O kurna, szósty bieg miał.
It's the final lap.
<laughs> Ale numer, ja pierdzie, abym przywalił. Szósty bieg wrzucił. <laughs> Jasny gwint. Nie mam pytań, ale faktycznie ma wyciągniętą skrzynię, mia-, mieli rację. Ale jazda. No. Do szóstego biegu doszedłem, ale ciężko. Ja cię sunę. No, nieźle. Ale numer. To mi kurczę zrobił dowcip. Z dwadzieścia osiem. O kurczę. Nie spodziewałem się tego trochę. Ale dobrze, dobrze, to dobrze, dobrze świadczy. O, tu mnie na przykład zwalniam, hamuję silnikiem trochę. O, i teraz było bardzo ładne wyjście. Bardzo ładne wyjście teraz, y, pięknie poszło i elegancko. Pięknie. No. I tu może być leciutka ma-, taka rekompensata za ten właśnie tamtą kolizję, ale niestety tutaj też uderzyłem. No czyli niestety no. Z dwa osiem jak to Z dwa osiem. Lubi zaskoczyć. Już osiem, dziewięć pięćdziesiąt dwa. Czas real time. A czas gry? To wie. Nie mam pojęcia. Ale liczę się z tym, że coś zrobi. Lepiej kiedyś w przyszłości.
Kurde, no za wolno. Tam jak hamuję, to jak zwalniam, to on tak dohamowuje, ale tak jakby z taką kontrą. Nie wiem. Bym chciał, żeby tak on tak fajnie się tak złożył tak do zakrętu, tak, tak jakbym chciał, żeby ładnie blisko białej linii, może nie aż wychodził za, ale tak przy białej linii. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie jesteśmy, można by powiedzieć, że no te dwa błędy, no niestety no dwa błędy mnie kosztowały. Dokładnie ile, zaraz zobaczymy. No trochę mnie kosztowały.
That's your best lap. You've won the race.
Nieźle. I teraz tak, mamy czas, słuchajcie, cztery, dwa, sześć, siedem, pięć. cztery, dwa, sześć, siedem, pięć.
Congratulations!
Daje nam to, daje nam to, słuchajcie, yy, daje nam to, słuchajcie, siedem, osiem, dwadzieścia sześć, zero sześć.
You've got a top time for this track.
To daje nam w efekcie drugi wynik. No, straciliśmy jeszcze więcej. Już nie cztery, a jedenaście sekund. No, no trudno się mówi. Trudno. Jeszcze mamy trzeci i czwarty tor. Może tutaj się odkujemy lekko.
Three, two, one, go!
No tu już tracimy trzy sekundy do real time'a, ale mieliśmy zysku półtorej. Czyli zobaczcie, ile, ile te dwa błędy nas kosztowały, nie? Bardzo dużo niestety. No i to wyszło jak wyszło, nie? Czyli można powiedzieć, że trochę słabo, nie? Ale próbujemy, próbujemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jeździmy, jeździmy jak tylko się da. Jak się da. Chciałem zwolnić, bo bym się nie, nie zmieścił. Tutaj tak jak Z trójką nie pojadę tak szybko na tym zakręcie. Nie ma opcji. Z trójka jest dużo krótsza od Z dwadzieścia osiem B M W, taka Chevrolet. Więc tutaj no można powiedzieć, że szaleństwo. Łe, kurde, łe! Ale bym się nie zmieścił. Uuu, no to już troszkę powiało grozą. To tu mogę śmiało sto cztery, no. Niech będzie. Troszkę za wolno, ale okej. Ej, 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 ej. No. Tu niektóre krawężniki zabierają, a niektóre nie. Tu trzeba trochę jakby wyczuć to, nie? Tutaj na przykład zabierają, nie?
Muszę zdjąć zgadnie, bo bym się nie zmieścił, nie? Ale ładnie na piątce ciśnie. Elegancko, to mi się podoba. Cały czas twardo, ta piątka i ta piątka tam pracuje, kurczę. No, czwórka też ładnie tam chodzi, także...
You're in first place. It's the final lap.
Kurde! Ja pierdzia, ale fuks! Uuu. Dobre, dobre. Ale tu już się nie zmieszczę. A, zmieściłem się, ale ledwie. Ja pierdykam. No. No to już było na pograniczu. <laughs> Ale dobrze, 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 dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. Jest, jest ambitnie, jest ambitnie. Momentami aż za ambitnie, ale... Trzeba trochę zwolnić. O, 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 o. Nie tak szybko jak Z trójka, ale sto siedemdziesiąt pięć jest sam raz, żeby ładnie się przykleił do zakrętu. Liczymy na niespodziankę. Jeszcze trochę. Minuta do końca ponad. Żeby zamknąć się na zielonym, a nie na czerwonym. Półtorej sekundy, a trzy sekundy to jest naprawdę bardzo niewiele. W skali tych dwudziestu tam paru minut. Naprawdę, to jest bardzo niewiele. Ska-, skaszaniłem ten zakręt. Ale to nic. tysiąc sekund jeszcze. To najlepsze wyniki. To nie są jakieś tam wymyślone z głowy, one są ze speedrun kropka com, także jak ktoś mi nie wierzy, może sobie sprawdzić real time i in-game time, sobie to zweryfikować. Sam na to na piechotę sprawdzałem, spisując, spisując sobie to, uwaga, do zeszytu A cztery i wszystko się kurna zgadza. No prawie, to poza tym real time'em jest taki troszkę oszukany ten real time, ale in-game jak najbardziej jest wszystko idealnie y, opisane, nie? Co, jak i tak dalej, więc spoko, spoko luz, nie? Czwóreczka, czwóreczka. Nie, nie żeś na tej piątce, bo jest szkoda. Teraz idziemy na tą górę sukcesu.
That's your best lap. You've won the race.
pięć sekund zysku, dobra, jest dobrze. Jesteśmy na zielono. trzy czterdzieści siedem osiem, dobra, jest dobrze. trzy czterdzieści siedem osiem. trzy czterdzieści siedem osiem.
Congratulations! You've got a top time for this track.
Dobra. I teraz podliczamy. sto, no to jest jeszcze ok w miarę do ujechania, dobra. Yy, mamy tak, yy, dwanaście, zero sześć, osiemdziesiąt cztery. Daje nam to, słuchajcie, pierwszy wynik. Jesteśmy na pierwszym miejscu na razie. Wyprzedziliśmy o niecałą sekundę C P Z. Jesteśmy na razie na pierwszym miejscu. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze.
Three, two, one, go!
Mamy sekundę przewagi. Sekundę. Sekundę przewagi. Jest otwarte okno, to żeby mieć pierwsze miejsce. Teraz nie możemy się tu pomylić. Nie mamy prawa.
Dobra, kij z tym znakiem. Na pograniczu, wszystko na pograniczu. Musiałem zwolnić. Nie, nie obszarowałbym o tą bandę tam. Tą podziałkę tam, co jest. Żeby nie byłoby co. Sekundę przewagi. Mamy pierwsze miejsce jak na razie. Prowadzimy. I w real time, i w in-game time. W real game yy, pięć sekund, a in-game sekunda. Mamy podwójne prowadzenie. Jest dobrze. Hamujemy. Asekuracyjnie. I z tym znakiem wyrąbane. Nie, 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 nie. Brawo. Brawo. Ło. Leś poszedł jak... Kurde. No i prosto w znak, tak, oczywiście. Już cztery znaki strącone.
You're in first place. It's the final lap.
Yeah. To mi się podoba. Kurde, nie! Aj, ale zwolnił, kurde, tak ładnie szedł, kurde, dwieście. Ponad, ładnie, ładnie szedł, kurde. Dobra, trudno się mówi. Jedziemy dalej. Musimy to, musimy to, kurczę, wyprzedzić. Musimy to, kurde, wybronić. Nawet jak się nie uda, to drugie miejsce też nie będzie powodu do tam zmartwień, także spokojnie. Tu na maksa teraz pojechałem, ładnie, fajnie się przykleił. To mi się podoba. O, trochę, no, ale trochę lepiej niż poprzednio, dobra, to jest w miarę jeszcze do, powiedzmy, do ugrania, nie? Tu trzeba zwolnić, tu trzeba zwolnić, tu trzeba zwolnić, tu już trzeba zwolnić, nie? Bo tu już nie czuję, że się nie zmieści. I dobrze zrobiłem. Ledwie, ledwie się zmieściłem. Dobrze zrobiłem. No, trochę przewidziałem y, ruch, jaki chcę zrobić za dwadzieścia osiem i z impetem tak przywalić w ścianę i tak niczym niewzruszony jechać dalej jak, jak trzeba. Ale jesteśmy troszeczkę bardziej rozważni i myślę, że tutaj raczej otwarte okno na
That's your best lap. You've won the race.
trzynaście sekund, dobra, mamy w real time pierwsze miejsce. trzy, trzynaście trzydzieści jeden, zaraz zobaczymy. trzy, trzynaście trzydzieści jeden, trzy, trzynaście trzydzieści jeden.
Congratulations! You've got a top time for this track.
Okej. Dobra, dobra, dobra. sto siedemnaście dolków, dobra, za cztery znaki. I teraz tak.
Congratulations! You have won the gold trophy.
piętnaście, piętnaście, dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt siedem. I co nam to daje w efekcie? Wygraliśmy to. Słuchajcie, o dosłownie. Nie wiem, czy to ja to pokażę. Może nie powinienem tego pokazywać, ale czasy, w czasach real time to żeśmy pokonali C P Z. Natomiast mamy tutaj jakby wyniki. No tego już nie, no dobra, nie, nie, nie pokażę wam tego, ale właśnie to jest też to, że aż paragony, paragonami, no właśnie, kwity na wszystko. Słuchajcie, no generalnie powiem wam tak, yy, jeżeli chodzi o wyniki, no nie pokażę tego niestety. Generalnie tak, C P Z zrobił czas piętnaście dwadzieścia jedenaście. piętnaście minut dwadzieścia sekund jedenaście setnych. Natomiast ja zrobiłem piętnaście minut dziewiętnaście sekund i dziewięćdziesiąt siedem setnych. Jestem dosłownie szybszy o y, czternaście setnych. Dosłownie czternaście setnych udało mi się wygrać. Także wow, udało się. Super. Więc można powiedzieć, że cudem udało nam się osiągnąć pierwsze miejsce. Uch, ode-, odetchnąć z ulgą i przyznać, że było blisko. Dzięki za uwagę.